Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku u zbieracza, rozbieracza, a w zasadzie poszukiwacza skarbów złomowych u Jacka Recyklera. Skoro się melduję z tego miejsca, czyli widać tam wiadereczko, czyli coś się udało na złomie wyskrobać. Jakiegoś tam szału nie ma, ale coś w końcu wpadło po takiej długiej suszy. No bida straszna była, bida przez kilka dni, ale nadrabiałem sobie czym innym. Wiecie czym. Dzisiaj wyjechała pierwsza partia żołędzi. Udało się zebrać w zasadzie od soboty. Od soboty zacząłem zbierać. Wyjechało 400 kilo bez 8 kg, czyli wynik myślę, że bardzo dobry, a wręcz zajebisty. Przepraszam, ale musiałem to powiedzieć. Niecały tydzień czasu, 400 kg, sumując po 5,50. Także dnióweczka wychodziła średnio bardzo dobrze. Po robocie, po pracy, po złomie. Dodatkowo przyda się, przyjdą wakacje, trzeba będzie gdzieś wyjechać z rodzinką, parę groszy odłożymy, schowamy. Ale dobra, przejdźmy sobie do podsumowania, bo myślę, że jest co pokazać, aczkolwiek nie ma nic nadzwyczajnego, bo to taka bida troszkę ostatnio. Ale tak, zacznijmy sobie od narzędzi. To wpadły taka żabka, kombinerki, coś takiego. W bardzo dobrym stanie. Te w trochę gorszym, ale jeszcze ładnie się zaciskają. Także jest fajnie, mamy jakieś narzędzia. Wziąłem dwie podkowy na szczęście, bo ostatnio szczęście mi nie dopisuje na złomie. W zasadzie bardziej wiem, po co je wziąłem, ale na szczęście dwie. Może będzie podwójne szczęście. I lecimy dalej. Taki klucz to chyba jest do świec z wysuwaną rączką, cyk, przekręcany. No klucz jak klucz do świec, czy tam jakiś, ale fajny, składany taki do kompletu narzędzi. Młoteczek, młoteczki muszą być. Nie wiem, ile dokładnie waży, ale młoteczek, jak to młoteczek, nie ma tu się nad czym za wiele zastanawiać. Jest i kolejny. I te najlepsze klinowanie gwoździem, jakimś papiakiem. Co tam pod ręką się ma, to się klinuje. Ja nie wyśmiewam, ale krytykuję. Jakiś tam zwykły klucz. Nie będziemy się nad tym zastanawiać. Tu mam chyba, nie wiem, może mogę być w błędzie, nóż do drewna, do tokarki. Coś mi to takiego, coś mi to mówi. Tak mi się przynajmniej wydaje. A raczej na pewno.
Pompka rowerowa, działająca, pompująca, ale brak końcóweczki gumowej tej nakrętki, ale działa. To myślę, że dla kolegi, dla którego pojechały ostatnie wszystkie pompki. Jeśli nie, to się na pewno kiedyś skusi. Klucz 30 DIN 894. No klucz jak klucz. 30. No i wziąłem, powiem wam tak, 4 CB radia firmy Midland. I cholera nie wiem w zasadzie po co. Nie wiem, jak ja to sprawdzę. Czy jest działające, czy jest sprawne. Ale dwie są ze szczekaczką. 07 zgłoś się. 07 zgłoś się. Tak to ustrojstwo wygląda. Mam 4 sztuki. Nie wiem, czy warto było w ogóle, ale coś mi tak... To nie jest Midland, to jest coś innego. Myślałem, że 4 Midlandy, nawet tego nie przeglądałem. Co tu wybierałem. Ta jest też ze szczekaczką. Troszkę, a szczekaczka Midland, dlatego myślałem, że 4 Midlandy. Nie wiem, czy to działa. Nie wiem, jak to sprawdzić. Pewnie gdzieś pod akumulator. Jakieś małe napięcie. No nie wiem, to nie mój temat. Trochę elektroniki komputerowej. Te karty z BGA. Ramy. Wpadły też nożyczki stalowe. Niestety nie jest to Gerlach. Ale nożyczki stalowe, jak wiecie, że Jacek zawsze zabiera. Także kupka pierdołów już rośnie, a to jeszcze nie wszystko. Jeszcze jedne takie cążki. Te takie bardziej delikatne się wydają. Śrubokręt do pobijania. Jeszcze powiedzmy, że w stanie dobrym. Płaski śrubokręt RWWA do pobijania. Przydatne śrubokręty dla takich rozbieraczy, na przykład jak ja. Mam telefony. To też na sprzedaż jako elektrozłom w Ekocenter. Można sprawdzić, jakie ceny są. Ze złomu warto zabrać. Twardy dysk z laptopa. Jeszcze jeden telefon. Te są tańsze od tych z guzikami. Te są nieco droższe. Można wykręcić płytki, oczyścić płytki. Będą jeszcze droższe oddzielnie. RAM z laptopa.
Jakiegoś Iproma wziąłem. Nie wiem z czego, 1999. Już swoje lata ma. Nie zabrakło też, wiecie czego, kluczyka. Tu mam jakiś stary zegarek nakręcany, ale ten jest trzaśnięty. Brak szybki. Wiecie, ci co mnie oglądają, to wiedzą, że ja zabieram te stare nakręcane zegarki. U mnie ich jest szkoda. Rokota, nie wiem, pikota, coś takiego, nie dowidzę. Nie był jeden, były dwa, ten już jest w lepszym stanie, mimo już jest szybka pęknięta. To chyba pobieda. Bieda zegarek. Ja je zbieram, znaczy zbieram, no po prostu zabieram, dlatego ich mam. No i co tu jeszcze mamy? Niezbędnik, nóż, widelec, łyżka. Tu jest jakaś sygnatura, nie wiem, czy to wojskowe były, czy nie. Roster Ray, czy to nasze polskie, no nie wiem, nie kukałem do internetu. Nie był jeden. Tu mam taki masywniejszy, jeszcze z otwieraczem, też jest sygnowany. Roster Ray. Rozkładałem, o, już rozłożyłem znowuż. Można zobaczyć. Widelec, łyżka, nóż i zostaje otwieracz. To najczęściej używane, chociaż wiadomo, że można otworzyć wszystkim. No i taka jeszcze wpadła dzisiaj fikuśna wiertareczka. Brak tylko jest śrubeczki, która trzyma te wiertełka, a tak poza tym jest kompletna. Ci, co mnie oglądali, widzieli, ile w którymś odcinku przywiozłem tych wiertarek. Ta jest coś podobnego, tylko o kilka rozmiarów mniejsza. Także w końcu mogę powiedzieć, że jakiś udany wypad na złomowisko. Czy się opłacało? Myślę, że się opłacało. Za wszystko zapłaciłem 20 zł. Także nie wiem, co z tym zrobię. Chyba że ktoś chce. Nie wiem, w jakim jest stanie, czy to jest działające, czy nie działające. No po prostu jest takie, jakie jest. Zabrałem to ze złomowiska. Dobra, nie będę się powtarzał. Takie pierdołasy z dzisiaj. Mam nadzieję, że jutro też coś wpadnie. Chętnych do obejrzenia zapraszam na jutrzejszy odcinek. Nie obiecuję, chociaż że będzie. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się. Na razie, hej.